Widzicie to? Monetka praktycznie na samym wierzchu.
Siemaneczko.
Siemaneczko, właśnie nagrywam.
Witam.
Dzień dobry, Adam Detektorysta się kłania. Dzisiaj kopiemy z Kamilem i z Dawidem dawno niewidzianym.
No dokładnie.
Jedziemy na to super wypasione pole kapuściane, które sypie nam sreberkami. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Adam Detektorysta. Przekroczyliśmy 2000 subskrypcji. Czekam, aż spłyną nagrody od zacnych darczyńców i wtedy zaczniemy konkurs. Widzimy się na miejscu na polu.
Do miłego.
Pole czeka, mroźny wiatr, jest 0 stopni, ale jest słoneczko, mam nadzieję, że będzie zaraz w miarę fajnie, ale tutaj już widzicie pierwsze oznaki wiosny. Mimo wszystko wygląda to pozytywnie. Dzień dobry. Jakie kurwa masz piękne dzisiaj cicho biegi firmy Szelest.
A co?
Dzisiaj tak kopiesz, tak?
To jest typowe dla poszukiwaczy, nie?
<laughs> Typowy ubiór poszukiwacza. No. Dobra, idziemy w pole. Tradycyjnie pierwszy sygnał i byle takie co. Taka byle jaka blacha. No niestety pogoda jest taka, że strasznie, strasznie wieje. Szybko nas stąd wychłodzi. Chwilę po tym mam tutaj guziczek sporej wielkości, ale taki dmuchaniec wycieruszek, nic specjalnego. No i Dawid już ma pierwszą monetkę. A to jest sreberko, jeden krajcar.
Tylko żeby
No ale wycieruch. A ja myślałem, że to jest zwykłą tego masz jednego krajcara, a tego Franca drugiego.
Nie, ale się liczy, co?
Może, no jest wycieruszek.
Wycieram.
Ale jest. No to gratuluję.
Ale jest.
Pierwsza monetka.
Dawaj.
Szybciutko, ile? 5 minut jesteś tu? No fajnie. Chwilę po Dawidzie ja mam monetę. Co to jest? Srebro. Chyba, nie, miedziuszka. Wszędzie widzę srebro. No jakiś taki wycieruszek. Nie wiadomo co to jest. O kurczę, już widzę jakieś coś. Nie mam pojęcia, ale jak widać jakiś wzorek jest. Cholerka wie co to jest. Może to rozpracuję i dam wam znać później. Czyżby to była biała broń? Taki oto szpikulec na palec z XIV wieku. Kto podejdzie do mnie teraz? <laughs> Taki szpikulec. Nie wiem od czego to było. Ale krzywdę by zrobił tak na upartego. W wodzie to bym powiedział, że to by się wbiło komuś w stopę. Idziemy dalej. Ciekawy fancik. Zobaczcie. Ma ciupki.
Od pierścionka prawdopodobnie pozostałość. Jest wzorek, tu musiało być kółeczka, tu są kółeczka, widzicie, od kamieni pozostałość. No trudno, tyle z niego zostało. Ale jest fancior. Widzicie to? Monetka praktycznie na samym wierzchu. Jeden fenik 1767, ale ładny stan wyszedł. Pruski. Ale ładny. Bajerowski. Piękny stan. Jeszcze w takim stanie tą miedziuszkę nie miałem nigdy. Ładnie wyschnięte. Elegancko. Bije ładnie monetowo. Jeszcze sam nie wiem, co to jest. O kurczę. Widzę oreła. Z cesarstwa prawdopodobnie. I dyszka. Dyszka z cesarstwa, ale to taka inna. A może to austriacka? Trochę zjedzone. 10 fenik chyba. Do obczyszczenia. Tak, chyba. 10 fenik cesarstwa niemieckiego. No i fajnie. Ja, widać już fenik. Oczyszczę, pokazuję na zdjęciu. Znów się trafił rarytasik dzisiejszego dnia. Jeden helerek. O, widać coś ładnie na nim. Ostatnio dwa takie wykopałem i nie było wiele na nim widać. Nie wiem, czy wy to cokolwiek widzicie. Taki helerek. Pewnie augsburgowski, tak jest. Tak zwany ananasik. No to sypie. O, nawet chyba rocznik będzie widoczny. Ale ja go nie widzę. W tym momencie wieje strasznie. Zwiewa mi tą monetkę. Oczyszczę i będziemy się chwalić. My tu sobie pitu pitu idziemy i monetkę u Dawida. Jedyneczka Weimar pewnie, tak? 1924 rok. No jakieś monetki dzisiaj wychodzą, nie? Z różnych epok.
To jest piąta chyba.
Piąta twoja? Jak ci tam idzie?
To jeszcze mam tą dyszkę.
Ładna. Do oczyszczenia i będzie jak nowa. No to dokładasz do puli teraz. Gratuluję. Gdzie tam Kamil Ostamis? Trochę jeszcze do przejścia jest. Nowa znajda, która wzbudza we mnie zainteresowanie, to będzie klamra. Właściwie jej część, ale ładnie zdobiona. Słuchajcie, ja nie widzę sam pod słońce. Tak ono się prezentuje. Z drugiej strony gładkie, ale jest ładne znalezisko. No ładnie musiało to wyglądać wcześniej. O, teraz macie.
Będą hejty, że pokazuję najpierw dziurę, później znajdkę, ale mam to gdzieś. Jest krągłość. Ho, hu, hu. Jest pruski. Monetka pruska. Mamy herbik. I teraz jaki to jest nominał? Czy da się tu z przodu? Jeden fenik.
Dwójka, stan, nie stan, tylko moneta powojenna.
Rocznika nie mogę sczytać, ale to jest 1700 któryś rok. Herbik ładnie wygląda. Miedziuszka. Jest gitara. Ale jazda. Monetka na samym wierzchu. Już wyschnięta. Jedyneczka. Cesarstwo Niemieckie. Spróbuję nie pod słonko. Tu mamy orełka z cesarstwa. Jaki ten wiatr przenikliwy. 1900 któryś rok. 1000 chyba 912, 13 albo 15. Widzicie to na pewno. Fajnie. Idziemy dalej. Nowa monetka, nie za głęboko była, też zaschnięta. O, chyba mam pół krajcara. Albo nie mam pojęcia, co to może być. Co to jest? Do oczyszczenia. O! Jeden Pfennig Stand Land Münze Münz 1700 któryś rok. Wow. To się prezentuje fajnie. Ale nie wiem dokładnie, co to jest. Znajdę, pokażę Wam zdjęcie i opis. Ale jest strzał. Kolejna krągłość, ale jeszcze nie wiem, co to. O, jest korona pruska. Pewnie jeden fenik. Dokładnie, 1869. 2 lata później już było Cesarstwo Niemieckie, czyli sama końcówka czasów pruskich. I elegancko tego, fajnie. Nowa monetka, ale myślę stan agonalny sobie. Te nic niewiele z niej można sczytać. Pewnie to jest jeden fenik pruski. Coś tam widnieje, ale jest tak pokierszowana, jakby poobijana, że szkoda, szkoda czasu na nią.
Wieje niemiłosiernie, ale przynajmniej sypie monetami. Jest motywacja dobra. Już patrzymy, co wpadło. Sam jeszcze nie wiem. Po wielkości dwójeczka, cesarstwo niemieckie. Postaram się wam. O, jest. Dwójeczka, cesarstwo niemieckie, stan blejaki, ale jest. Nowy sygnał. Piękna, ładna, stara klamra. Ale ładna. Ładnie zdobiona. Idzie tutaj nakopać na tym polu naprawdę. Mam tu kolejne zwłoki pierścionka, ale tym razem z kamieniem. Tak się to prezentuje. Nie za ciekawie, ale fancik fajny. Okej, idziemy dalej. I doczekałem się sreberka. Już patrzymy. Kieruszek. O, ale tu już nie. Jest tu coś. Są herby. Jest coś fajnego. Fajnie, jest sreberko. Może uda się to wyczyścić. Trzeba będzie wsadzić do gorącego oleju, żeby ją trochę naprostować. Ugotować, jak to się mówi, monetkę i będzie fajnie. Co to jest? Się okaże za jakiś czas, ale się cieszę. Więc wychodzone jest i dzisiaj srebro też. Fajnie. Nie jestem pewien, ale chyba znalazłem coś ciekawego. Nie jestem do 100% pewien. Chodzi mi o ten przedmiot. Podejrzewam, że to jest jakiś zawias, zapięcie od książki, może od czegoś, od szkatułki. To jest ewidentnie zawias, ale dosyć mały jak na jakiś mebel. Myślę, że to jest skrzyneczka, szkatułka lub książka. Ocencie sami specjaliści. Mam tu kolejnego feniga pruskiego, ale to nie jest ważne, bo przed chwilą Dawid powiedział, że znalazł zegarek kieszonkowy cały, prawdopodobnie cały ze srebra, ale jestem za daleko w tym momencie, żeby iść do niego. Zbliżymy się do siebie, to na pewno pokażę, to, bo ta petarda musi być nad petardami. Dobra, idziemy dalej. Chodzimy w tym wietrze już prawie 3 godziny, już mam styks. Ale wychodzą dalej krągłości. Patrzymy, co to jest. Ach. Jedynka, Cesarstwo Niemieckie. Nie ma co tutaj wydziwiać, bo widać wszystko. Tak, tak. Rocznik do sprawdzenia. 1800 któryś na pewno.
1906, dobra. Idziemy dalej. Kolejna monetka jest. A Weimarek, 1925 rok. Pewnie piąteczka. Piąteczka dokładnie. W jakim ładnym stanie. Pięknie. Lubię bardzo te monetki z Weimaru. Szczególnie piątki i dziesiątki. Kończymy zaraz. Jest wyschnięty rancik monetki. Piąteczka. Adolfowa będzie tak. Jest piąteczka Adolfowa. Dawno nie miałem Adolfinia. Nawet stan taki w miarę, w miarę. Ale to już z tego szajs metalu. No i ładne uwieńczenie dzisiejszego wypadu. Ale jeszcze zobaczymy, co tam ten Dawid wykopał. I jeszcze plomba wpadła z gwiazdeczką i z literą L. Ładna. Pokazuj, bo jestem ciekaw tego. O, jak ładne. Ładne monetki, ale już pokazuję wam. Zegarek kieszonkowy. Ależ pięknie to wyszło.
A co będzie w środku, to się okaże.
Tutaj jest tarcza jest pusta. Zabrakło, ale jak to pięknie wygląda. Sreberko na bank. Troszeczkę monetek tu znalazłeś, tak?
Pieczęć fajna, to znaczy plomba.
O, no, jedyneczka z Weimarku, 50 Weimarku w bardzo ładnym stanie, dyszka z Weimarku,
To jeden.
Tylko, to nie wiem, czy to jest od, to jest krocz, to jest maju,
pruska monetka też, Weimarek, Weimarek, no ładnie, ładnie wam monetek też posypało. A tu twój złom.
Może taki
A co tutaj macie, chłopaki, ciekawego?
A! Co tu mamy? Mamy monety, mamy...
O, majówka.
A co to jest?
To jest plomba chyba.
No proszę. Tak, majówka, tak?
Ty, sreberko masz też?
No, to jest to właśnie to łamane takie.
1 maj 1936 rok. No i pięknie.
To jakie sreberko fajne.
Szkoda, że zgięty, no.
No.
A co to jest? Medal?
No jakiś medal, nie wiem, muszę go wyczyścić. Nie wiem, co to jest.
Okej. Ciekawie to wygląda, ciekawie.
No, a tutaj takie monety ogólnie tutaj.
O.
Żółciaki od zajebania.
O, jest ten. Franz II Józef.
Nie wiem.
Jedna druga krajcara, tak, 1800 rok.
No, dokładnie.
Na tym polu już tam w okolicach tych ładnie wychodziło. A co tu masz? Sreberko?
Tak.
Trzy krajcarki?
O, tu masz kolejne. Zobacz to.
Zobacz.
Uuu.
Ale masz ładny, ciekawy, no.
Przy tej ulicy to wychodziło.
Jest troszkę tego, tu jakiś kawałek medalika.
To jest no, medalik albo do nakręcania zegarka, nie?
No. Albo i tutaj guzik może być.
Tak, to jest klucz do nakręcania zegarka. Tak, to jest kluczyk.
No więc tak to wygląda.
Bardzo ładnie. No panowie, znów się sprawiliśmy.
No więc coś tam sypnęło.
No, bawarskie bestie jak zwykle plądrują.
Pozdrawiają.
Fajnie.
Fajny wypadzik. 4 godzinki pękły.
Dokładnie.
A z moimi znajdkami zmierzymy się oczywiście tradycyjnie już w domku. Trzymajcie się, do za chwilę. Moi drodzy, witam Was na podsumowaniu moich znajdek. Jedziemy z tematem. Tu mamy na wstępie dwie klamry, plomba z literką L, dwa pierścionki, jeden z takim zielonkawym kamyczkiem, drugi gdzieś mi się zapodział. Dobra, nieważne. Tutaj mamy takie zdobienie. Nie wiem od czego. Tu z takich destruktów parę guzików. Przejdźmy do monet, bo jest co pokazywać. Mamy trochę fenigówek z Cesarstwa Niemieckiego. Już wyczyszczone 5 fenigów weimarskich. Piąteczka Adolfowa. I teraz przechodzimy do smaczków. Kwadratowa monetka. Jeden heller z 1690 roku, miasta Augsburg. Tu mamy datę. I tutaj mamy herb Augsburga. Dobra, jedziemy dalej. Jeden fenik, 1762 rok, Stadt Münz Augsburg. Troszeczkę zajechana, ale jest wszystko na niej widoczne. Tutaj mamy tego kaktusa, jak to się mówi, w doniczce. Wyśmiewcze tak mówimy. Jedziemy dalej. Jeden fenik z 1869 roku, pruski. Tutaj jest z takim liściem laurowym, nie wiem, z taką szarfą. Kolejny fenik z 1842 roku, Prusy. Też z tym, już z taką tutaj ozdobną otoczką. Ta monetka mi robi bardzo dużo problemu z identyfikacją. Wiadomo, że to jest Ludwik XIV. Tutaj jest bardzo ciekawie napisany. Jest X, I, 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 I. Czyli to jest 14. Powinno być 14 tak, ale jest napisane tak. Wiadomo, że to jest Ludwik XIV, ale tego tyłu nie mogę dopasować. Tu mamy taki wzorek, którego nie mogę nigdzie znaleźć. Jest wiele innych wzorków. Jeżeli wiecie dokładnie, co to jest za moneta, przyślijcie mi link w komentarzu. Kolejną monetką jest jeden Feniks z 1767 roku, bajerowski. Z drugiej strony on tak wygląda. Jeden Fenik z 1822 roku.
Z pruski. Zobaczcie, jest pruski, jest ten herb pruski w koronie, a tu w późniejszych latach już zrobili mniejszy ten herb i z taką otoczką. No i teraz takim naprawdę smaczkiem to jest sreberko. Jednostronny fenik z lat 1892-1700, z 1692-1728, Ulrich VII, to jest szwajcarska moneta miejska z Salzburga. Więc naprawdę fajny strzał. No dobra, dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas na moim kanale. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Przekroczyliśmy 2000 subskrypcji. Czekam na nagrodę, aż dotrą do mnie i dam Wam znać, kiedy rozpoczynamy konkurs. Trzymajcie się ciepło. Do następnego wypadu. Cześć.